Odświeżam ranking smartfonów do tysiąca złotych i bieda w kraju, moi drodzy. Bieda, jeżeli chodzi o wybór urządzeń w tej cenie. Zawsze w tym segmencie jakieś perełki i ciekawostki się trafiały, a teraz niezbyt różnorodnie się zrobiło. Zasady jak zawsze, skupiam się na smartfonach, które sam testowałem, ale będzie jeden dodatek. Nie zdziwcie się, że w tym rankingu dominuje Xiaomi i Motorola, bo niestety konkurencja nie bardzo ma czym postraszyć tych dwóch producentów. Motorola G pięćdziesiąt dwa jest bardzo mocną propozycją. Mamy tutaj dziewięćdziesięciohercowego AMOLEDa, swoją drogą bardzo dobry ekran jak na tę półkę cenową. Urządzenie jest smukłe, ładne, dobrze spasowane. Snapdragon sześćset osiemdziesiąt nie jest wybitny w tym modelu, nie oszukujmy się, ale w tej cenie optymalizacja systemu jest chyba dla mnie ciut ważniejsza, a nie niewielkie różnice w wydajności, a optymalizację Motorola ma naprawdę świetną. Ważne, że podstawowa wersja ma sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci na pliki, jest sto pięćdziesięciomegapikselowy aparat główny oraz szeroki kąt, a to coraz mniej oczywiste w tej cenie. Są też głośniki stereo, trzydziestowatowe ładowanie i finalnie dobrze wspominam ten model. Poco X pięć to żaden szałowy smartfon, po prostu solidny, bo o szał w tej cenie obecnie bardzo trudno. Mamy studwudziestohercowego AMOLEDa pokrytego przez szkło Gorilla Glass trzy. Niestety procesor Snapdragon sześćset dziewięćdziesiąt pięć, który nie wspiera nagrywania w cztery K. Wydajność jest wystarczająca dla tego smartfona. Ważne, że mamy tutaj pamięć U F S dwa dwa, więc nie powinien po czasie jakoś się specjalnie dławić w interfejsie, aczkolwiek to Xiaomi. Tu wszystko jest możliwe. Fajnie, że jest szeroki kąt, główny aparat ma nietypowo jak na obecne czasy czterdzieści osiem megapikseli. Aparat no niczym się nie wyróżnia, powiedzmy, że do zwykłych pstryków jest ok. Są głośniki stereo i klasyczne trzydziestotrzywatowe ładowanie i na tym kończy się historia Poco X pięć. Nie testowałem Motorola Moto G siedemdziesiąt dwa, ale zebrała ona bardzo dobre noty. Ekran to P O L E D studwudziestohercowy. Motorola ogólnie stosuje bardzo dobre wyświetlacze w tej cenie, tak będąc szczerym. Do tego mamy procesor Helio G dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli to nie taka wydmuszka jak Snapdragon sześćset osiemdziesiąt, ale dalej ta motka nagrywa filmy maksymalnie w Full H D. Jest sto osiem megapikselowa matryca główna i ośmiomegapikselowy szeroki kąt, ale nie porywajcie się na liczby, bo Motorola w tej cenie nie jest królową fotografii i nie podejrzewam, żeby było inaczej w tym modelu. Są tu również głośniki stereo i trzydziestotrzywatowe ładowanie, także coś niecoś lepiej ten model wygląda na papierze od poprzednich kandydatów. Teraz będą w sumie dwa telefony w jednym. Xiaomi Redmi Note dwanaście i Redmi Note jedenaście S to moi faworyci w tej cenie. Oba mają trzydziestotrzywatowe ładowanie, baterię pięć tysięcy miliamperogodzin, ekrany AMOLED i przechodzimy teraz do różnic. Note dwanaście jest ciut wydajniejszy, bo ma Snapdragona cztery generacji pierwszej, a jedenaście S ma Helio G dziewięćdziesiąt sześć. Ogólnie dosyć podobne jednostki. jedenaście S ma głośniki stereo, ale dwunastka już ich nie posiada. To spory minus, bo jak zauważyliście, wszystkie pozostałe smartfony z tego rankingu dwoma głośnikami dysponują. Dwunastka za to ma stududziestohercowe odświeżenie w miejsce dziewięćdziesięciohercowego w jedenaście S.
Na megapiksele wygrywa jedenaście S, bo ma główny aparat sto osiem megapikseli, a w dwunastce jest czterdzieści osiem megapikselowa jednostka. Finalnie oba urządzenia robią dosyć porównywalne zdjęcia, z o dziwo niezłą dynamiką jak na ten segment. Z tych dwóch mimo wszystko chyba bliżej mi do jedenaście S-a. W co bym na pewno nie bawił się w tej cenie? Na pewno w Samsungi, bo ta nakładka po czasie może sprawiać trochę problemów, chyba że to jakiś wydajniejszy Galaxy z serii M. To jeszcze bym rozważał. Twory typu Realme C pięćdziesiąt pięć, C pięćdziesiąt trzy, Galaxy A trzynaście, Redmi dziesięć po prostu bym odrzucił, mając do wyboru takiego Redmi Note jedenaście S lub dwanaście, które są dużo pewniejszymi urządzeniami i bardziej kompletnymi, o ile można takiego słowa używać w tym przedziale cenowym. Ten odcinek powinien potrwać dłużej, ale nie będę na siłę wciskać jakichś urządzeń, do których nie mam przekonania, dlatego tym pozytywnym akcentem mówię wam do zobaczenia w kolejnych odcinkach.